Kaszubska kuchnia to nie tylko smaki, ale także opowieść o tradycji, naturze i historii regionu. W dzisiejszym odcinku odkryjemy tajniki smaku kaszubskich potraw. Poznamy ich historię oraz dowiemy się, czym wyróżnia się kaszubska kuchnia na tle innych. Od lokalnych składników po unikalne sposoby przygotowywania zapraszamy do świata, gdzie każdy posiłek to część dziedzictwa kulturowego Kaszub.
Kuchnia kaszubska na tle innych regionów Polski jest zależna głównie od swojego położenia i ta różnica, która jest między, jak już występuje różnica między innymi regionami, widoczna jest właśnie w tym położeniu, czyli zasobna była w ryby, w ryby słodkowodne, ryby morskie, no i oczywiście ubogie ziemie, które dawały bardzo małe plony i głównie uprawiano żyto, grykę, no i później ziemniaki, które też stały się taką podstawą wyżywienia, więc można to w jednym dużym skrócie ująć jako ziemniaki, potrawy mączne z mąki żytniej, ryby różnego rodzaju oraz jakieś kasze. Jeżeli chodzi o takie potrawy kaszubskie, które się wyróżniają na tle innych regionów i które są takim chyba najlepszym wyróżnikiem, to należy je podzielić przede wszystkim na potrawy takie uboższe i bogatsze. I taką potrawą, która należała do uboższych, można śmiało podać jak śledzie w occie czy śledzie w śmietanie, głównie jakieś może małe, drobne potrawy rybne. A taką bogatszą potrawą, która jest na pewno reprezentatywną, możemy uznać frykasy, czyli pospolicie nazywane na Kaszubach białym sosem, czyli ryż z białym sosem, rodzynkami oraz kurą.
Na Kaszubach szczególne miejsce w kuchni zajmują zupy, które od wieków gościły na stołach miejscowych rodzin. Różnorodne, sycące i przygotowywane z lokalnych składników odzwierciedlają one tradycje i naturę tego regionu. O kaszubskich zupach i ich wyjątkowym smaku opowie nam pani Barbara Sałata, która od lat zgłębia tajniki tej kulinarnej sztuki.
Większość zup, co jest troszeczkę dziwne, na Kaszubach mają trzy smaki: słony, słodki, kwaśny. Przeważnie one mają słodycz. I zupy takie tradycyjne, rodzinne, to opierają się na tych produktach, które rosną w lesie, w sadzie, po prostu na tym, co mamy, zbieramy, nie? Zazwyczaj się suszy wszystkie owoce, jabłka, gruszki, wiśnie, śliwki, później się i grzyby, i później się z tego komponuje różne Różne zupy. Ja gotuję na przykład taką popularną u nas była zupa brzadowa. Brzadowa dlatego, że brzod to po kaszubsku jest sad, czyli zupa z sadu. I ona się opiera na, jest tylko marchewka jako warzywo świeże, potem się dodaje suszone grzyby, jabłka, gruszki, wiśnie i śliwki i do tego się daje ziemniaki. Także to jest takie jarskie danie, zabiela się maślanką i po prostu ona jest bardzo smaczna i też ma te trzy smaki, przede wszystkim słony, słodki, kwaśny. Zupę tą gotowało się u nas od kiedy pamiętam, to moja mama gotowała i w ogóle tak jak z wywiadu nawet jest książka jedna, gdzie jest właśnie tysiąc osiemsetny rok, data tej, tej zupy, nie? Bo to po prostu ludzie gotowali z tego, co mają. Kiedyś owoce się suszyło w piecu chlebowym i to najlepiej było, jak wybierało się chleb już upieczony i w to się wsypywało owoce. I dlatego ludzie zawsze mieli sady koło domu i z tych po prostu przechowywali to, a inaczej jabłek się nie przechowa, albo we wekach, albo w suszone, nie? A kolejna zupa to jest zupa grzybowa. Tutaj dzisiaj też będziemy gotować. No to również jest oparta na grzybach albo suszonych, albo świeżych. Jeśli jest gotowana teraz w sezonie, to podstawą jest albo boczek wędzony, albo na kiełbasie. Ona ma taka, jest bardziej treściwa i to też jest i z makaronem podana. Grzyby świeże się odsmaża na patelni i później się dodaje do, do zupy. Także i to jest również bardzo treściwa, bardzo, bardzo smaczna ta zupa jest. Również jeszcze inną zupę gotuję, na przykład zupę fasolową z ziaren suchych. To również podaję ją z wiśniami. Więc jest gotowana zupa na żeberkach wieprzowych. Dodaje się jakąś tam skórkę od słoniny albo jakoś też trochę kiełbasy, więc ona ma ten smak słony i dodaje się właśnie, na końcu dodaje się wiśnie. Jest bardzo smaczna zupa. Także mówię, cały czas się przebijają te trzy smaki.
Tak jak w poprzednich odcinkach, zapytaliśmy sztucznej inteligencji, czy potrafi wygenerować przepis na potrawę kaszubską oraz zdjęcia przedstawiające kaszubskie potrawy. Otrzymaliśmy taką oto odpowiedź.